Michał Pietrzak jest laureatem nagrody imienia profesora Witolda Skulicza, instalacja intermedialna, druk pigmentowy połączony z animacją poklatkową. Panie Michale, zapraszam na scenę. We are waiting for him. Okay, Michał is coming. Michale, gratuluję. Ściskam cię bardzo mocno. Mam nadzieję, że powiesz kilka słów. <laughs> Czy niekoniecznie? Teraz, proszę Państwa, najpierw wsłuchujemy się do końca w kompozycję. Cudownie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo szczególnie jury za tą nagrodę i za docenienie tej pracy. Przy okazji nie chcę dużo mówić o samej pracy, zapraszam Państwa do jej oglądania. Praca generalnie dotyka zagadnień czasu, a raczej jego granic. Powstawała dość długo, nawet bardzo długo, bo mówi o czasie. Dlatego chciałem podziękować bardzo serdecznie wszystkim osobom, które mnie wspierały w trakcie jej powstawania, a szczególnie mojej partnerce Olenie, która <clears throat> wspiera mnie zawsze i życiowo, i twórczo. Także dziękuję bardzo jeszcze raz wszystkim.
Gratulujemy, dziękujemy bardzo.